Na czym polegał fenomen artystów, którzy pojawiali się w tamtych latach, w latach 60., 70. czy 80.? Różni się on zdecydowanie od tego, który jest dzisiaj, bo to przedstawia pewne wartości, które cechowały tych artystów. Jakie to były wartości, jakie to były cechy wtedy?
Pierwsza różnica, jaka była między tym, co dzisiaj, a wtedy, polegała na tym, że ci, którzy wtedy pojawiali się, robili kariery, oni byli rozróżnialni. Nie tak jak Alicja, co mówiła, że teraz otwiera radio i nie bardzo wie, która to Kasia kolejna śpiewa, bo to wszystko jest w zasadzie to samo. Natomiast wtedy, jeżeli ktoś się odzywał na antenie, to po pierwszych dwóch słowach pani wiedziała, kto to śpiewał, bo była tak rozróżnialna barwa głosu. Nasyceniali kwotami, to było coś niezwykłego. Piosenka często bywa banalna i infantylna, bo taka była moda wtedy. Wtedy była moda na infantylizmy, że piosenka dla dorosłych to była piosenka, która brzmiała Biedroneczki są w kubeczku, na przykład to piosenka dla dzieci, czy albo Kaczuszko, wiesz, maki są tak duże, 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 a ty masz krótkie nóżki, jak zwykle u kaczuszki. I to była piosenka, którą wszyscy dorośli śpiewali i się bardzo cieszyli, wie pani.
Ja upatruję że tego zjawiska, pani mówi w tym, że jest za dużo, wszystkiego jest za dużo, za duża podaż, za dużo śpiewających, za dużo piosenek, za dużo rozgłośni, za dużo, po prostu jak w tej masie takiej straszliwej wyłowić coś, co jest bardziej wartościowe od czegoś innego, jest straszliwie trudno. Znaczy, do tego jeszcze, chociaż no nie wiem, czy się z tym trzeba zgodzić, czy nie, no przecież profil mediów, czy radia, czy telewizji jest taki ponoć, jakiego oczekuje odbiorca. I właściwie to jest chyba ten moment, że nie ma tu w najmniejszym stopniu podejścia takiego, że coś trzeba kształtować, coś trzeba zwracać na coś uwagę, na coś, co jest lepsze od gorszego. Tylko tak troszeczkę, to jest tak jak w gastronomii. Pod klienta, pod klienta. Chce klient, płaci za to, trzeba mu to dać. Nie ma tego profilu takiego właśnie uwrażliwiania, no, kształtowania wrażliwości właśnie, muzykalności. Nie ma. Na żadnej płaszczyźnie chyba. W szkołach też podobno nie ma już lekcji muzyki. Więc to chyba tak skomercjalizowało się to wszystko tak straszliwie.
Jak powiedzieć młodemu człowiekowi, jak go przekonać do tego, że był taki gość kiedyś, który nazywał się Bach i że jego muzyka jest genialna. Ten młody człowiek tego posłucha przez chwilę i mówi, coś ty oszalał, przecież to nuda piła nie do zniesienia. I ja go rozumiem, bo jego nikt nie nauczył tej muzyki. <clears throat> Dlatego, że po to, żeby zrozumieć, na czym polega geniusz niektórych twórców, którzy pisali w dawnych czasach, to trzeba mieć wiedzę. Dopiero potem móc smakować to. To wymaga pewnej wiedzy i pewnej koneserii, że tak powiem. Natomiast piosenki, które trafiają od razu do ludzi, na ogół są to piosenki nie wymagające ani wiedzy, ani smakowania, ani niczego. Głównie chodzi w tej chwili o to, że na pierwszym miejscu na górze jest rytm, a pod spodem jest cała reszta.
Kiedy w kulturze naszej było tak, że była linia melodyczna, zawartość tekstowa i rytm, który pomagał tej linii melodycznej i tej treści, pomagał na dotarciu do ludzi. W tej chwili zrobiło się tak, że najpierw musi być mocny, prosty, wręcz prostacki rytm, a z tym, co jest właściwie, to jest wszystko jedno, bo to właściwie tak, piosenka to jest rzecz do tańczenia. Kiedyś piosenka często była rzeczą do słuchania, ostatnio głównie jest do tańczenia.
Znaczy nie to, że do tańczenia tylko, że ona ma służyć wyłącznie takiej powierzchownej, takiej bezrozumnej, takiej rozrywce, bezrozumnej. To, z czym się niezwykle nie zgadzam w ogóle i buntuję na to, a państwo jako odbiorcy tego, słuchacze, widzowie koncertów jakoś przyzwalacie na to, nie wiem, na ten beznadziejny styl komunikowania się z publicznością, beznadziejny. Na zasadzie, prawda, ręce do góry i kocham was. Ręce do góry. Dlaczego? Właściwie mi się wydaje, że istotą tego, że publiczność, nie wiem, na koniec koncertu wstaje, czy samej się ręce rwą do klaśnięcia jakaś znana piosenka.
A nie można... Hände hoch można było zrobić.
To jest fantastyczne, jest to nie do przecenienia, w ogóle jest fantastyczne. Tylko że na to trzeba zasłużyć. Na to, że publiczność wstaje na koniec, trzeba zasłużyć. Myślę, że właśnie jakimś kunsztem wykonawczym, jakąś, nie wiem, rodzajem kontaktu, siłą osobowości, czymś, co powinno tego kogoś, kto stoi na estradzie, wyróżniać, a nie udawać, a może tak jest, że dobra, jesteśmy razem, jesteśmy tacy sami i właściwie dlaczego macie nas szanować? Trzeba się bawić od początku, ręce do góry, kocham was, jesteście najlepszą publicznością. To ma być recepta i ja się dziwię, że państwo to tak przyjmują i właśnie takie jakieś tam występy, co to z taśmami pełnymi, z playbackami. Czemu to ma służyć? Bo to właściwie to sprowadza do jednej rzeczy, do takiej głupiej rozrywki, niemądrej.
Mnie zastanawia taka historia. Sytuacja jest taka, jest dużo publiczności, na scenę wypada wykonawca, nikomu nieznany i on mówi do tych ludzi, a teraz wszyscy wstajemy. Strasznie przepraszam, dlaczego ja mam wstawać? I teraz wstajemy, kiwamy się, gibamy się, ręce w górę, klasz. Przepraszam bardzo, ja przyszedłem na występ, chciałbym, żeby ten wykonawca pokazał mi, co potrafi. A on mi wychodzi na tę scenę i mówi, że to ja mam pokazać, co ja potrafię. No jakieś kompletne porąbanie.
Ja kiedyś po jakimś koncercie, który zresztą chyba transmitowany był właśnie chyba z Płocka, nawet na pewno z Płocka. To było 3 lata temu albo 4. Taka duża plenerowa impreza i brał tam udział wielu wykonawców i młodszej generacji i starszej. I tak śpiewali po dwie piosenki i odniosłam wrażenie, że jest to po prostu występ animatorów publiczności. Animatorów. Bo ponieważ to była taka częstotliwość, te dwie piosenki i każdy kolejny wykonawca wychodził i krzyczał, jak się macie? Tu płocczanie, prawda, kocham was, nie słyszę, głośnie, ręce do góry.
Nie słyszę, głośniej.
Minęły te dwie piosenki, kolejny, i kiwamy się dalej. Animatorzy publiczności po prostu. No, status zawodu piosenkarza uległ zmianie po prostu.
Jak i aktora przy okazji mówiąc. Słyszałem ostatnio parę wywiadów ludzi mądrych, którzy twierdzili, że status aktora po prostu tak straszliwie się obniżył, że są tacy, którzy już nie potrafią, świetni artyści, którzy nie potrafią uprawiać tego zawodu, dlatego że no, krępują się, wstydzą się.
Ale żebyśmy <laughs> tu strasznie, strasznie jesteśmy podnieceni tym mnie to wkurza, po prostu rzeczywiście, wiesz, nie mogę tego, ten fakt, ale, bo to są płaszczyzny, o których mówimy, bo to jest widziane, obserwowane, to jest to, co jest w mediach, co jest popularne.
Nie, ale skąd? Ja nie jestem podniecony. Ja stwierdzam fakt.
Na szczęście jakieś niszowe to już są chyba zjawiska, ale jest ich wiele wykonawców młodych, którym inaczej w duszy gra, dziewczynkom, piosenkarkom, że nie muszą w brzuszku pokazywać gołych, tylko się zachwycać swoją wrażliwością, kunsztem, rodzajem repertuaru i taka grupa też istnieje i tych trzeba tylko śledzić, wyławiać.
No powiedz o Dorotce Osińskiej, powiedz.
Na przykład Dorota Osińska, cała grupa młodych, takich młodych, już 30-letnich wykonawców, nie takich młodych, którzy od lat, zresztą od paru lat, również żyją z tego zawodu, uprawiają ten zawód, <laughs> mają swoje radości. Jakoś tam nie na miarę, prawda, kupowania sobie najdroższych torebek na świecie, to niemożliwe, ale takiego wiązania końca z końcem żyją ze śpiewania. Dorota Osińska, Joasia Lewandowska, parę, głównie Dorota Osińska, o niej myślimy pewnie, bo jedna też jakby z podopiecznych Włodka Korcza spod jego skrzydeł wyszła, śpiewa w
Ludzie przychodzą na jej recitale i po prostu wychodzą ze łzami w oczach. Po prostu, bo ona śpiewa w sposób wstrząsający, tak cudowny, że te wszystkie panienki, które animują te tłumy, no to w zasadzie one mogą się u niej uczyć tego, jak należy śpiewać, gdzie szukać prawdy. Bo to jest najciekawsze. Szukać prawdy w sztuce, w muzyce. To aż głupio w tej chwili brzmi w stosunku do piosenki, ale to jest możliwe. I Dorotka szuka i znajduje.
Czy nad interpretacją jakiejś danej piosenki współpracujecie Państwo wspólnie, czy Pan zostawia tą inicjatywę tylko i wyłącznie Pani Alicji?
O broń Boże, ja nigdy na to skończę znowu. Skończę znowu. Absolutnie, to ja mam też jeszcze, to jest też moje wielkie szczęście właśnie, że ja sama nie pracuję nad tym. To nie tylko ja, ktokolwiek z piosenkarzy, którego Włodek pisze piosenkę, ty z nim pracujesz. Nie oddajesz piosenki tak po prostu.
No tak po to, żeby... <clears throat> Nie, bo widzi pani, to jest tak, że można napisać, nie wiem, jakie wspaniałe dzieło. Jeżeli potem wykonawca, nawet dobry, niedokładnie pojmie, o co chodzi w tym dziele, albo będzie próbował przekazać nie to, co jest w tym dziele, a siebie samego tylko i wyłącznie, to się może okazać, że ten utwór jest nietrafny, nie trafia do ludzi. To się musi wszystko zgrać jedno z drugim. Trzeba przekazać wykonawcy, o co chodzi tak naprawdę, jakie są marzenia twórcy. Jeżeli znajdzie wykonawcę, który te marzenia ziści, tak jak mi się przytrafiło właśnie z panią Majewską, to ona mi to ziszcza, a ludzie oddają to w postaci braw, w postaci łez, wzruszenia i radości, w postaci tego, co mówią nam po koncertach, co nam sprawia szaloną przyjemność.
Aktor w teatrze ma reżysera, prawda, który jest czujny na prawdę, nieprawdę i tak dalej. A my estradowcy jesteśmy zdani na siebie właściwie. Nie mamy reżysera. I w moim przypadku takim właśnie reżyserem, ja wiem, takim kimś, o kogo się opieram, jest właśnie Włodek, bo Włodek wszystko słyszy. Nawet Państwo sobie nie ma...
To jest przykre, no ale to tak jest.
Włodek w każdym koncercie od 35 lat rzeczywiście bywa tak, że zwraca uwagę i na to, co jest nie takie, co powinno być lepsze, i na to, co się bardzo udało na przykład. Nieraz ktoś mówi, dałem się wszystko. No zawsze dajemy się wszystko. To jest niemożliwe, jak się wychodzi przed publiczność, żeby coś zlekceważyć, bo fizycznie, psychicznie niemożliwe po prostu. Ale bywa tak, że jakiś coś, okoliczność, nie wiem, myśl, refleksja jakaś sprawia, że czujemy, że to jest takie w dziesiątkę i
Moim zadaniem jest głównie to, że ja, prawdę mówiąc, Alka czasami do mnie ma pretensje, że mało ją chwalę. Ty widzisz tylko to, co złe. Moim zadaniem jest widzieć to, co złe po to, żeby ludzie dostali tylko to, co dobre.
Czy była dla Pana taka osoba, na której wzorował Pan swoje pierwsze kompozycje?
Pierwsze kompozycje zawodowe, no to...
ja mogę powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Bo ja to słyszałam już wiele razy. No Zygmunt Konieczny był Włodka idolem, można tak powiedzieć?
Znaczy, jakiś czas rzeczywiście, jak on się pojawił swoją muzyką, ja oszalałem wtedy, bo ja byłem studentem w szkole łódzkiej muzycznej i w tym środowisku interesującym się piosenką, dla nich Konieczny Ewa Demarczyk to było coś na samym najwyższym topie.
Do kompozytorem, którego...
To była muzyka porywająca, niezwykła, czarodziejska, wspaniała i ja byłem pod olbrzymim wrażeniem Koniecznego i nawet parę utworów w tym czasie, które pisałem, ma wyraźne piętno jego kompozycji. Jest to pod jego wpływem i wcale się tego nie wypieram.
I to przemyćmy w takim razie jakiś interes zawodowy, prawda, bo doszło do tego, że w tym roku, jak już wspomniałam, płyty z sakralną muzyką, prawda, w których uczestniczę ja, no ale głównie to Włodek pisze, doszło do tego, że w tym roku taka płyta, którą wyda ksiądz Osowski, czyli Towarzystwo Miłośników Muzyki Chrześcijańskiej Gospel, bo tam można tego szukać. Okazją jest beatyfikacja Jana Pawła. Płyta składa się z utworów, wierszy, poezji pani Moniki Partyk, to młoda poetka z Krakowa, do której muzykę napisali Zygmunt Konieczny i Włodzimierz Korcz.
Ja byłem tak dumny z tego, bo ten mój idol młodzieńczych lat i nagle jedno dzieło piszemy razem. To było fantastyczne rzeczywiście.
A żeby jeszcze jeden interes przemycić w takim razie. <laughs> Ponieważ też, jak już mówiłam, no od lat ja uczestniczę w tych przedsięwzięciach, tych fonograficznych i koncertowych, telewizyjnych, sakralnych. Nazbierało się tych nagrań trochę, a to są nagrania wszystkie z orkiestrą symfoniczną, z chórami.
I pomyślałam sobie już 2 lata temu chyba, że chciałabym to wszystko mieć tak zebrane do kupki pod moim nazwiskiem właśnie, te dokonania sakralnej muzyki, żeby skomasować i mieć razem. I teraz to mi się właśnie udało nam się też w tym roku i ta płyta się na początku maja ukaże. To będzie płyta zatytułowana Alicja Majewska, Pieśni sakralne Włodzimierza Korcza, chyba tak? Taki będzie tytuł, chyba tak, bo wszystko kompozycje Włodka Korcza. A to będą i pieśni te papieskie, i 3 pieśni z oratoriów Bryl Korcz i te właśnie pieśni rocznicowe, te rocznicowe śmierci Jana Pawła. 11 takich utworów, nawet jeden z ubiegłego roku to był duet z Markiem Bałatą. Bardzo jestem też dumna z tego, że na tej płycie będzie także. Ja to tak się z tego cieszę, bo to jest taki no, dojrzały piosenkarz <laughs> w dojrzałym repertuarze, o tak bym powiedziała chyba.